Witamy Państwa serdecznie. Dzisiaj gościem TVOKO jest Maurycy Araszkiewicz, psychiatra. Porozmawiamy sobie o bieżących problemach ludzi, chyba najważniejszych. Pandemia COVID-19, Ukraina trochę jakby przesłoniły tematy związane z naszą kondycją psychiczną, ale pytanie o nią jest wielce zasadne, bo jak mówią badania, obserwujemy już wierzchołek góry lodowej. 1/3 Polaków czuje u siebie objawy depresji. Czuje. Niewielu się da zdiagnozować, a część pozostaje bez diagnozy, bo pewne stereotypy nadal od psychiatry ludzi odciągają. Zacznijmy, bo to dotyka każdą grupę wiekową, każdą grupę zawodową. I może zacznijmy od dzieci. Jesienią ukazał się raport UNICEF-u, który mówi, że izolacja, utrudnienia w nauce, brak perspektyw, pandemia mają bardzo poważny wpływ na zdrowie psychiczne młodych ludzi. Już 1 na 7 z nich ma zaburzenia lękowe, 1 na 7 w wieku od 10 do 19 lat ma zaburzenia lękowe, depresję. Ocenia się, że może być to 162 miliony młodych ludzi na całym świecie. Do tego dochodzi 46 tysięcy samobójstw wśród ludzi właśnie w tej grupie wiekowej. Tak wygląda na to, że jedna młoda osoba co 11 minut popełnia samobójstwo. Mówi się też o ogromnych stratach na przyszłość, które powodują te straty w edukacji. Zaburzony tryb życia, zdalna nauka, ale i obawa o dochody rodzin, bo kupa rodziców straciła pracę, kondycja również finansowa się pogorszyła. Powoduje to strach, gniew u tych ludzi i obfituje zaostrzeniem zaburzeń psychicznych, prawda? Stąd apel, że musimy inwestować w zdrowie psychiczne młodych ludzi, bo oni będą stanowić o gospodarce. Już się dzisiaj mówi, że straty ponoszone z tego tytułu, że młodzi ludzie stają się niepełnosprawnymi, jeżeli chodzi o psychikę, lub śmierć powodują straty 390 miliardów złotych. To są badania London School of Economics. Panie doktorze, proszę rozwinąć ten temat na naszym gruncie, na bydgoskim gruncie, na polskim gruncie.
Sytuacja powoli zaczyna się stawać coraz bardziej dramatyczna w zakresie dostępności do specjalistów, szczególnie dedykowanych leczeniu młodych pacjentów. My widzimy w ogóle tak naprawdę, że system, który funkcjonował do tej pory, jest kompletnie niewydolny, jeśli chodzi o opiekę nad młodymi pacjentami. Szczególnie to jest widoczne na izbach przyjęć, kiedy młodzi pacjenci trafiają w sytuacjach kryzysowych, interwencyjnych do tych izb, właśnie po próbach samobójczych, w bardzo ciężkich przebiegach zaburzeń depresyjnych z nasilonymi napadami lęku i paniki. Sytuacja, można powiedzieć, związana z pandemią zaostrzyła tą całą skalę tego problemu.
A jeżeli mogę tutaj przerwać, mamy w Polsce w ogóle za mało psychiatrów, bo to jest 4300 osób, z czego tylko 455 zajmuje się psychiatrią dziecięcą.
Mhm. Mhm. Dzieci i młodzieży, jasne.
Tak.
Ośrodków jest zdecydowanie za mało, jeśli chodzi o ośrodki całodobowe. Dla przykładu podam, że u nas w województwie, kiedy w Bydgoszczy na izbę przyjęć, kiedy trafia młode dziecko i próbujemy mu znaleźć miejsce w szpitalu w województwie lub poza województwem, czasami to trwa 3-4 dni i to dziecko wraz z własnym rodzicem oczekuje na izbie przyjęć.
A lekarz siedzi na telefonie i szuka, tak to wygląda.
Tak, i szuka miejsc, dokładnie. I bardzo często zdarza się tak, że na przykład ja, będąc na dyżurze w szpitalu Jurasza, dostaję telefon ze szpitala Marynarki Wojennej z Gdyni, gdzie jest dokładnie ta sama sytuacja i oni poszukują miejsca dla młodego pacjenta.
I tak jest w tej chwili.
I tak jest w tej chwili.
To są rzeczy rzeczywiście straszne. Dodatkowo, jeżeli już jesteśmy przy młodzieży, znacznie wzrosło uzależnienie młodych od internetu. Spowodowała to i zdalna nauka, ale i to, że były ograniczone kontakty, w związku z tym te jedyne to były w sieci.
Jasne.
Siecioholicy spędzają 10, nawet 12 godzin, czasami nawet więcej w internecie.
Mhm. Czasami więcej nawet. Mhm.
Oderwanie ich od tej sieci powoduje złość, agresję.
Mhm.
Pojawia się syndrom FOMO, czyli lęk przed brakiem dostępu do najnowszych informacji.
Jasne. Mhm.
Taka jakby, to jeszcze nie jest klasyfikowana jako jednostka chorobowa, ale
Mhm. Myślę, że w niedługim czasie stanie się i my to widzimy też, że problem dotknął zdecydowanie bardzo dużej grupy młodych osób. Tylko powiem, że tak naprawdę uzależnienie, bo mówimy tutaj w tej formie o uzależnieniu behawioralnym, tak naprawdę właściwie można powiedzieć dokładnie funkcjonuje na zasadzie takiego samego uzależnienia jak od substancji psychoaktywnych wręcz, ponieważ niedobór albo brak dostępu do materiałów audiowizualnych powoduje nawet zespoły abstynencyjne w postaci właśnie tego, o czym pani wcześniej powiedziała, czyli napadów złości, agresji, nasilonych stanów lękowych, nawet zaburzeń depresyjnych.
Czytałam, że taki najmłodszy pacjent miał 3 lata, ponieważ rodzice go przyzwyczajali, laptopek do łóżka, komóreczka w rączkę.
Mhm. Mhm. Jasne. To jest powszechny problem dzisiejszego czasu, że rodzice z racji no, zmęczenia również związanego z pracą zarobkową, gdy wracają popołudniami do domu i mieliby się zająć opieką nad młodym człowiekiem, starają się po prostu zorganizować mu czas wolny w postaci dostępu do telewizji, bajek, YouTube'a, różnych innych takich.
To jest w domu, to zauważyłam to też na przyjęciach, przychodzą ludzie dorośli z dziećmi i wszystkie dzieci siedzą przy stole z komóreczkami i gra.
Jasne. Mhm. Mhm. Ostatnio uderzyła mnie taka też historia jednej z moich pacjentek, takiej młodej trzynastolatki, której spytałem się, jak spędziła wakacje. I ona powiedziała z takim <laughs> niewymuszonym żalem, że była na Malediwach i jej się nie podobało. A ja powiedziałem, dlaczego ci się nie podobało? Bo nie było dostępu do Wi-Fi na plaży.
To, jak jesteśmy uzależnieni od internetu, pokazała też awaria Facebooka, taka kilkogodzinna, kiedy ludzie zaczęli się nagle przerzucać na inne media społecznościowe, na Instagramy, na TikToki, gdzie to możliwe, bo nie mogli bez tej sieci żyć.
Mhm, mhm, mhm. Jasne.
Jak to skutkuje na ich dalsze życie? Ja mówię teraz o młodych ludziach, którzy już mają te takie przyzwyczajenia. Co się dzieje z nimi później i czy to jest łatwe do odkręcenia, czyli przywrócenie ich do normalnego trybu życia, normalnych kontaktów międzyludzkich, czy nie?
Mhm. Zdecydowanie trudne, bo tak naprawdę ci pacjenci wchodzą w taki syndrom fobii społecznej i to jest dość widoczne, że tak naprawdę coraz częściej się izolują, żyją w świecie wirtualnym, te właściwie znajomości i relacje takie społeczne ograniczają się tylko i wyłącznie do komunikatorów lub w ogóle właśnie portali społecznościowych. A to tak naprawdę generuje w następstwie też również zaburzenia lękowe, bo gdy ci pacjenci z racji oczywiście obowiązków szkolnych, tudzież już później zawodowych, mają się zmierzyć z tą rzeczywistością świata zewnętrznego, mają bardzo duży problem w komunikacji.
Nie wiedzą, jak to zrobić, nie mają żadnych doświadczeń.
Jasne, są, można powiedzieć, że zdziczali, że tak powiem, jeśli chodzi o kwestię takich relacji zwykłych, ludzkich.
3 lata temu bodajże NIK w raporcie też zauważyła, że nie ma u nas ani profilaktyki takiej psychologiczno-pedagogicznej, nie ma pracy z dziećmi, nie ma tych domów środowiskowych, opieki dziennej.
Mhm. Mhm.
To wszystko, co było zakładane już w planach przed 15 laty, no, nie zostało zrealizowane.
Mhm.
Jak to dalej, rozumiem, tak wygląda, bo jest nawet 5 województw, w których w ogóle nie ma takiej opieki podstawowej psychiatrycznej dla dzieci.
System powoli w ogóle, my oczywiście w ogóle jakby z punktu widzenia teoretycznego od lat wiemy, co zrobić, żeby było lepiej.
Niestety w ogóle rzeczywistość i praktyka pokazuje coś zupełnie odwrotnego, że to niedofinansowanie służby zdrowia, a szczególnie właśnie w zakresie psychiatrii dzieci i młodzieży, jasne, to jest dramat tak naprawdę.
To jest z reguły 2% PKB tylko. To jest dramat.
Nie wystarczy na zbudowanie czegoś, co powinno w ogóle dobrze funkcjonować, co funkcjonuje bardzo dobrze na przykład w Wielkiej Brytanii lub w Stanach Zjednoczonych lub także w Niemczech, czyli takiej opieki środowiskowej. Założeniem właśnie jakby samej opieki środowiskowej jest to, że my jako specjaliści jesteśmy bliżej, mamy bliższy dostęp do tych pacjentów, a właściwie oni mają dostęp bliższy do nas, dzięki czemu my ich znamy bardziej i lepiej, szczegółowo poznajemy ich problemy i znacznie rzadziej dochodzi do takich sytuacji kryzysowych, które mogłyby powodować konieczność hospitalizacji.
Czyli to są takie punkty przy podstawowej opiece zdrowotnej, rozumiem, na tej zasadzie.
Jasne. Mhm, mhm.
No u nas nawet do poradni psychologicznej się czeka bodajże 3-4 miesiące minimum w tej chwili.
Jasne. Mhm.
Tak to wygląda. To są dzieci, z którymi sobie tutaj nie możemy poradzić z ich psychiką, ale pojawił się też nowy syndrom.
Mhm. Mhm.
Mianowicie coraz więcej jest samobójstw wśród ludzi po 60. Tego do tej pory nie było.
Mhm.
Najczęściej to byli mężczyźni w wieku tam około 40 lat, różne kryzysy, prawda? To była ta grupa taka największa, jeżeli chodzi o samobójców.
Mhm. Mhm.
Teraz rzeczywiście 60 plus ta grupa, to jest poważny procent ludzi popełniających samobójstwa. Przy czym większość oczywiście jest mężczyzn.
Mhm.
To są takie samobójstwa ciche.
Mhm.
Ci ludzie tłumaczą już wcześniej swoim bliskim, ale to tak jakoś nie dociera może do nich, że już nie mają siły żyć, że nie chcą być dla nich ciężarem. To są takie symptomy, a później odbierają sobie życie.
Mhm. Życie, jasne.
Zauważacie to tutaj?
Tak, no, patrząc jakby w ogóle epidemiologicznie na skalę problemu związanego z samobójstwami, to można byłoby powiedzieć, bo my co roku dostajemy z Komendy Głównej Policji takie zestawienie dotyczące liczby zamachów samobójczych skutecznych. W 2020 roku tych skutecznych samobójstw w Polsce było na poziomie w ogóle ponad prawie 5 tysięcy w ciągu jednego roku, natomiast osób, które zginęły w tym samym czasie w wypadkach komunikacyjnych, było 3,5 tysiąca. Także widzimy to też doskonale w ogóle, co jest bardziej, że tak powiem, społecznie i medialnie eksponowane, no bo oczywiście wypadki, tak, a natomiast jakby problem dotyczący samobójstw jest cały czas jakimś trochę tematem tabu,
Wypadki oczywiście, tak. Dalej leczenie psychiatryczne, prawda, wizyta u psychologa i psychiatry jest jakaś taka, zmienia się powolutku.
ale zmienia się. Tak, tak, widać to w ogóle oczywiście po przyroście Przyroście pacjentów każdego roku jest coraz większa świadomość, szczególnie właśnie młodzi pacjenci poszukują ich rodziny. Myślę, że dużo zmieniło też tak naprawdę różnego rodzaju kampanie społeczne, które uwrażliwiały społeczeństwo na problemy zdrowia psychicznego występujące u ludzi w sytuacji takiej jak na przykład różnego rodzaju aktorzy, celebryci, osoby związane ze sztuką i kulturą jawnie przyznawały się do procesu leczenia farmakologicznego, tudzież psychoterapii i to w pewien sposób spowodowało, że normalnie społeczeństwo zaczęło szukać jednak pomocy.
A dlaczego jest tak, jeżeli, chciałam jeszcze wrócić do sprawy dzieci, że jeżeli wybierają psychiatrzy specjalizację, to taki nikły procent, 10% chce być psychiatrą dziecięcym.
Mhm.
Skąd to się, dlaczego tak jest, skąd to się bierze?
Znaczy to wynikało przede wszystkim właśnie z tego, że w przeszłości ta psychiatria była słabo dofinansowana i ja tylko mogę podać dla przykładu, kiedy ja zaczynałem swój proces szkolenia, to prawie było 10 lat temu, czyli okres rezydentury, to w moim roczniku było około 3 osób na całe kujawsko-pomorskie województwo. W moim naborze, nabór jest 2 razy do roku. Natomiast w chwili obecnej to się zwiększyło i jest nawet po 10-12 osób, więc w ogóle widać, że jakby sytuacja no, idzie w dobrym kierunku. Natomiast tutaj już nie jest kwestia sama, jeśli chodzi o wykształconych psychoterapeutów, psychologów czy psychiatrów, tylko tak naprawdę stworzenie im miejsca w ogóle do pracy. I to już jest tak naprawdę kwestia związana z zaangażowaniem instytucji rządowych, które by to spowodowały.
Też, ale UNICEF też apeluje, żeby powstawało jak najwięcej prywatnych centrum.
Jasne. I tak się dzieje. Nie?
I tak się dzieje powoli.
Tak się dzieje. Jest coraz większy dostęp oczywiście do prywatnej służby zdrowia, do prywatnych gabinetów psychologicznych, psychoterapeutycznych.
Czyli raczej w tą stronę się będzie to szybciej rozwijało, niż państwo za tym nadąży, prawda?
Jasne. Tak. 100%. To na pewno tak jest.
I pojawiła się jeszcze jedna grupa zawodowa, na którą zwłaszcza COVID-19 wpłynął, to są lekarze.
Mhm.
Czyli idzie lekarz do psychiatry. Często jest to lekarz, który pracuje na oddziale intensywnej opieki medycznej.
Mhm. Mhm.
Oni tam obserwowali śmierć, widzieli swoją bezsilność i jak mówią na kozetce przysłowiowej, nie widzą sensu swojej pracy.
To znaczy widać to szczególnie u lekarzy, którzy byli nie tylko na oddziałach intensywnej terapii, ale również w ogóle na różnego rodzaju oddziałach covidowych, których powstało bardzo wiele. Właściwie powstały też szpitale jednoimienne i w tych kryzysach, tych takich największych momentach tych fal różnego rodzaju pandemii, u wielu tych tych lekarzy, ale nie tylko lekarzy, ratowników medycznych również i pielęgniarek, dochodziło do takiego syndromu wypalenia zawodowego, które następowało w bardzo szybkim, krótkim czasie, co wynikało przede wszystkim właśnie z tego, co pani redaktor powiedziała, czyli takiej trochę bezsilności wobec tej całej sytuacji, ale również po prostu przepracowania, bo nie było rąk do pracy.
Pojawia się też coraz więcej zwolnień z tytułu zaburzeń psychicznych.
Mhm.
Mówi się, że to sięga już 40%, że są to coraz dłuższe zwolnienia. Oczywiście to znowuż skutkuje, nie tylko wpływa na rodzinę, na nas, ale na gospodarkę również, prawda?
Mhm.
Co możemy tutaj powiedzieć?
Znaczy, ja zawsze też powtarzam, że w pewien sposób zwolnienie lekarskie ze względów psychiatrycznych również jest elementem leczenia. Bo chodzi o to, że oczywiście my możemy włączyć bardzo szybko w ogóle różnego rodzaju leczenie farmakologiczne, psychoterapeutyczne, ale czasami jednak jest też wymagany ten okres w ogóle odpoczynku od pracy, szczególnie jeśli ktoś pracuje w ogóle w bardzo takich trudnych warunkach, spotyka się z mobbingiem, z niezrozumieniem, jest w pracy z jakiegoś powodu dyskryminowany, na przykład jego ambicje sięgałyby zdecydowanie wyżej, a tak naprawdę nie jest możliwe osiągnięcie tej pozycji, na której by mu zależało. I przychodzi ten zespół wypalenia i depresja i tak naprawdę ja często też mówię w ogóle pacjentom, żeby w pewien sposób albo wzięli urlop, albo w ogóle po prostu odpoczęli w ramach jakby zwolnienia lekarskiego. Ja im w tym czasie włączam leczenie farmakologiczne, kieruję ich do psychoterapeutów, psychologów, by jak najszybszym czasie postawić ich na nogi, żeby oni w pełni wrócili
Są teraz jakieś takie sobie, że tak powiem, środki farmakologiczne, które mają mniejszy wpływ uboczny na inne.
do pracy. Jasne, tak naprawdę jeśli chodzi o tą farmakoterapię nowoczesną, to dysponujemy bardzo wieloma możliwościami takimi nowoczesnymi. Ja zresztą w ogóle za każdym razem powtarzam moim pacjentom, że leki przeciwdepresyjne nowej generacji to są leki, które są dedykowane osobom wysoko funkcjonującym, czyli wprost tym, które muszą ogarniać, czyli tak naprawdę oprócz ona oczywiście działania i takiego aktywizującego, i działania przeciwlękowego, przeciwdepresyjnego, poprawiają funkcje poznawcze, czyli koncentrację, skupienie uwagi, planowanie. To się wprost przekłada później na funkcjonowanie zawodowe.
Czyli już nie usypiają, nie otępiają, jak się kiedyś mówiło, czego się wszyscy bali.
Nie, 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 nie. Jasne, nie.
Czyli już takie mamy. Jeżeli jesteśmy przy tej też absencji w pracy, to są też takie zarzuty, to pracodawców głównie. O, pójdzie do psychiatry, ten mu na pewno da, bo to nigdy nie wiadomo, jak z tym naszym mózgiem jest i zawsze można to w jakiś sposób wytłumaczyć.
Mhm. Mhm.
To są przesadzone ich obawy, że będą mieli tą absencję taką troszeczkę symulowaną, czy nie?
Znaczy ludzie boją się oczywiście w ogóle tego, że będą w jakiś sposób nastygmatyzowani różnego rodzaju zaburzeniami psychicznymi z tytułu swojej niezdolności do pracy. Niemniej jednak trzeba pamiętać o tym, że w sytuacji oficjalnej, jeśli ktoś bierze zwolnienie lekarskie, to tak naprawdę pracodawca nie wie, z jakiego powodu ktoś podjął leczenie. Nie ma podanej jednostki chorobowej, ponieważ tak naprawdę te informacje są tylko dla pacjenta, dla mnie, do lekarza i dla ubezpieczyciela, czyli dla ZUS-u.
Pojawiły się też jakieś takie nowe, że tak powiem, o pewnych uzależnieniach pisaliśmy, ale bardzo rzadkie choroby psychiczne.
Mhm.
Z jakimi pan się ostatnio spotkał?
Mhm.
Bo oczywiście mamy masę też okaleczeń u dzieci i młodzieży, prawda?
Mhm. Mhm.
I to coraz młodszych, które też wynikają ze sposobu zwrócenia siebie uwagi.
Jasne.
Dlaczego się dzieci okaleczają?
Z różnych tak naprawdę elementów, bo ja mogę powiedzieć, że znam klasy nawet, w których do 30% uczniów się okalecza.
O mój Boże.
Ta skala jest jakby w ogóle ogromna i w pewien sposób w ogóle jakby te elementy
Okalecza znaczy, to są cięcia najczęściej, tak?
na skórze, przypalenia papierosem, również zapalniczkami, różne elementy autoagresji w stosunku do własnego ciała.
W takich miejscach ma... Jak oni sami to tłumaczą? Jak te dzieci same to tłumaczą?
W pewien sposób w ogóle w momencie, kiedy narasta u nich bardzo wysoki poziom napięcia, smutku, przygnębienia, ale również lęku i jakiejś takiej braku możliwości wyjścia z problemu, one właśnie w taki sposób próbują sobie rozwiązywać te swoje problemy, co oczywiście działa bardzo krótkotrwale w ogóle, no bo wydaje się, że ten ból fizyczny przysłania ten ból psychiczny przez jakiś czas, natomiast w ogóle no, nie usypia całkowicie bólu psychicznego, który dalej funkcjonuje, więc
Terapia wtedy, podejrzewam, obejmuje nie tylko pacjenta, ale jego rodzinę.
jasne. Zresztą w ogóle jeśli chodzi o leczenie w ogóle psychiatryczne, szczególnie dzieci i młodzieży, my musimy podejść w ogóle tak bardziej w ogóle rodzinnie do problemu i zresztą ja zawsze też o tym powtarzam, że choroba psychiczna czy zaburzenia psychiczne to nie jest choroba jednej osoby, tylko choroba rodziny, bo tak naprawdę oni w pewien sposób są związani różnymi zależnościami i ten stan psychiczny jednego z członków rodziny przekłada się również na funkcjonowanie pozostałych.
To prawda. Również to, że straciliśmy przez COVID wielu członków rodziny, jest też tak zwany syndrom żałoby.
Mhm. Mhm.
Ludzie sobie nie mogą dać rady. Było i tak przecież, że oddawaliśmy matkę, ojca do szpitala i w worku go wywożono do krematorium.
Jasne. Już nie wracał.
Nie było pożegnania.
Mhm.
I pozostaje takie poczucie winy.
Mhm.
Rozumiem, że to z tym też przychodzą ludzie.
Też, jasne. W ogóle takich sytuacji związanych właśnie z brakiem możliwości pożegnania tej najbliższego członka rodziny było traumatyzujące dla różnych osób z rodziny.
I to jest właśnie, to był też taki smutek w ogóle, że największy też, który dotykał te polskie rodziny, ale nie tylko polskie, zresztą w ogóle w całej Europie i na świecie, że właściwie nagle przychodziła bardzo szybka informacja dotycząca infekcji COVID. Ktoś w stosunkowo młodym wieku, bez jakichś obciążeń somatycznych, trafiał do szpitala i już z niego nie wracał.
Straszne. I mamy kolejną traumę. Wojna w Ukrainie. Nie dosyć, że docierają do nas ludzie dorośli, dzieci z ogromną traumą, którzy mogą się bardzo różnie zachowywać w związku z tym i ci, którzy ich przyjmują w swoich domach, niekoniecznie to zrozumieją.
Mhm. Mhm.
Proszę ten temat rozwinąć. Jak to wygląda w Bydgoszczy teraz? Czy pan się z takimi pacjentami spotyka z jednej i z drugiej strony? Tymi
Oczywiście. Pierwsze dni konfliktu na Ukrainie spowodowały przede wszystkim napływ czy napór pacjentów polskich, którzy na samych informacjach, bazując w ogóle oczywiście z mediów związanych z wojną, mimo że byli już w względnie stabilnym stanie psychicznym, na przykład, bo byli leczeni wcześniej ze względu na zaburzenia depresyjne albo lękowe, to nagle po wybuchu wojny zaczęli zgłaszać się do gabinetów psychiatrycznych z zaostrzeniem choroby. Szczególnie uderzył mnie w pierwszym dniu dokładnie silnej paniki, niepewności jutra, też lęku przed tym, że konflikt rozleje się także na nasz kraj.
takie stany lękowe, rozumiem przede wszystkim.
Szczególnie mnie uderzył taki przykład jednego z moich pacjentów, który na południu Polski pracuje jako menadżer w bardzo dużej korporacji i w pierwszym dniu konfliktu jechał właściwie pół Polski do mnie w bardzo silnym napadzie lęku panicznego, gdyż bał się o to, że zostanie wcielony do armii i będzie prawdopodobnie musiał walczyć. I to mnie...
Ukrainiec, rozumiem.
Nie, Polak, jasne.
Nie, Polak. A, że będzie w Polsce wojna i on będzie musiał walczyć.
Tak.
Aż tak.
On już zakładał w ogóle ten scenariusz.
Mhm.
Stąd oczywiście on wymagał i takiego elementu w ogóle wsparcia psychoterapeutycznego już tutaj na miejscu, jak również szybkiego włączenia leczenia farmakologicznego, żeby ten poziom w ogóle lęku mu opanować.
I teraz obywatele Ukrainy też już trafiają?
Tak, zdecydowanie.
Dzieci.
Dzieci, młode kobiety, osoby starsze. Są to osoby i tacy pacjenci, u których występuje już zespół stresu pourazowego.
Jak się to objawia?
Przede wszystkim silnym lękiem, niepokojem, znacznie obniżonym nastrojem, kwestią wycofania się całkowitego z relacji, przejawianiem takich tendencji izolacyjnych, koszmarnych snów, bardzo też różnych bierność, ale również w ogóle cała masa różnego rodzaju objawów takich somatycznych, typu kołatania serca, nudności, bóle głowy, cały przekrój różnych w ogóle objawów.
I bierność, zupełna bierność.
I to już widzimy, że tych pacjentów trafia coraz więcej.
Szczególnie w zeszłym tygodniu mieliśmy też ten taki wpływ, znaczy pojawił się taki młody pacjent z matką, która została przyjęta przez jedną z bydgoszczanek do siebie do domu. Dostali informację, że dzień wcześniej został zabity ojciec tego dziecka i mąż tej pani na wojnie w Ukrainie w czynnej walce. No i trafili w bardzo dużym kryzysie.
I w takiej wiadomości możemy się spodziewać więcej.
Zdecydowanie.
Jak ci, którzy przygarnęli Ukraińców, mogą im pomóc? Czy to od razu psycholog, psychiatra, czy też my możemy w jakiś sposób odpowiednio zareagować?
Znaczy tak naprawdę w ogóle wszyscy możemy zareagować i to jest bardzo ważne też, żebyśmy tak naprawdę, oczywiście jeśli jest możliwość, bo czasami też są problemy ze względu na komunikację, bo są Ukraińcy, którzy nie mówią po polsku, nie mówią po angielsku i dlatego to jest też ten problem taki w ogóle w samej komunikacji, ale jeśli jesteśmy w stanie w ogóle gdzieś na jakimś poziomie złapać tą możliwość komunikacji między nami a uchodźcami z Ukrainy, to powinniśmy ich wspierać i tak naprawdę bazować na tym, żeby nie obarczać ich zbyt szybko idącymi różnymi wymaganiami w stosunku do nich.
Czyli znalezienie natychmiast pracy chociażby.
Na pracy również, tak.
Oni muszą mieć taki okres adaptacji do tych warunków.
Adaptacji. Mhm.
Mamy miejsca w ogóle w tej chwili jakiekolwiek, bo czasem zaostrzyły się stany psychiczne, prawda?
Mhm.
Takie, które wymagałyby hospitalizacji, no chyba że leki mamy już tak doskonałe, że one zatrzymają pewien proces chorobowy.
Mhm. Nie, nie.
Nie.
Czasami w ogóle jest taka sytuacja, że leki oczywiście działają, ale działają z pewnym opóźnieniem i to jest to, że w tych takich sytuacjach bardzo dużego kryzysu jest wymagana hospitalizacja. No i <laughs> można powiedzieć, że sytuacja wygląda dokładnie tak samo jak w psychiatrii dzieci i młodzieży, czyli pacjenci trafiają na izby przyjęć w ogóle i oczekują od kilku dni, od kilkunastu godzin do kilku dni na izbie przyjęć, gdzie jest w tym czasie szukane im miejsce w jakimkolwiek szpitalu psychiatrycznym w województwie lub poza nim.
I to się z dnia na dzień pogarsza.
I będzie jeszcze coraz gorzej.
Trudno być optymistami, chociaż bardzo byśmy chcieli.
Jasne. Bardzo ważnym jeszcze tylko dodam elementem na koniec jest to, że będziemy musieli systemowo w jakiś sposób nauczyć się rozwiązywać problemy właśnie tego kryzysu zdrowia psychicznego Ukraińców.
Byle nie przez teleporady.
W tym rzecz.
Dziękujemy serdecznie. Naszym gościem był Maurycy Araszkiewicz, psychiatra.
Dziękuję ślicznie.